Stowarzyszenie Otwarte Drzwi jest organizacją poszukującą nowych form i metod. Organizacją ukierunkowaną na innowacyjne rozwiązania. Tworzymy warunki, w których proces wspierania skutecznie prowadzi człowieka do wiedzy, umiejętności, pracy i wreszcie do samodzielności. Dzięki samodzielności zdobywamy doświadczenie i mądrość. Mądrość, która buduje i tworzy nowe, lepsze życie.
W Stowarzyszeniu Otwarte Drzwi jestem doradcą zawodowym i wspólnie z zespołem zawodowym i grupą trenerów pracy pomagamy osobom z niepełnosprawnością znaleźć pracę, utrzymać pracę. Szkolimy również na stanowiskach pracy u pracodawców w miejscu pracy.
Dom rotacyjny jest schroniskiem dla 20 młodych, bezdomnych mężczyzn. Są również osoby, które tego domu nigdy nie miały, jak na przykład wychowankowie domów dziecka. Jest to miejsce dla osób niepełnosprawnych, osób z zaburzeniami psychicznymi, osób, które opuściły zakłady karne.
Jako młoda osoba w trudnej sytuacji życiowej znalazłem się w domu M przy Stowarzyszeniu Otwarte Drzwi. Znalazłem tutaj pomoc socjalną, pomoc psychologiczną. Załatwiam swoje sprawy życiowe, jak kończenie edukacji, szukanie pracy. Mam nadzieję na staż w stowarzyszeniu. Jestem bardzo zadowolony z pobytu w domu rotacyjnym.
Powiem, że ta praca to jest ogółem z osobami niepełnosprawnymi. Miałem właśnie szansę i mam tą szansę, żeby im pokazać, że z każdym człowiekiem można pracować. Jestem zadowolony z tej pracy.
Agencja Zatrudnienia Stowarzyszenia Otwarte Drzwi wspiera osoby bezrobotne, w szczególności w trudnej sytuacji na rynku pracy. Klienci Agencji Zatrudnienia mogą skorzystać z porady doradcy zawodowego, przejrzeć aktualne oferty pracy, wziąć udział w warsztatach z aktywizacji zawodowej lub kursach komputerowych, a także skorzystać z sali komputerowej, gdzie jest bezpłatny dostęp do internetu.
Galeria Apteka Sztuki jest galerią sztuki współczesnej zajmującą się promocją i pokazywaniem najlepszych z najlepszych twórców polskich i zagranicznych sztuki współczesnej. Galeria Apteka Sztuki jest również zakładem aktywności zawodowej. Zatrudniamy 24 osoby z orzeczeniem o niepełnosprawności. 30% skuteczność w realizacji misji Zakładu Aktywizacji Zawodowej to na pewno wielkie osiągnięcie. A poza tym jesteśmy najlepszą galerią w mieście.
W tej kuchni wykluwa się przyszła Prosperity Stowarzyszenia Otwarte Drzwi. Za kilka miesięcy otwieramy firmę cateringową. W ten sposób stworzymy nowe miejsca pracy i szkołę kulinarną. Zdobędziemy środki na rozwój i pokrycie kosztów działalności statutowej. Po prostu będziemy bardziej samodzielni. Tutki, ten najnowszy projekt stowarzyszenia, kryje w sobie nowatorstwo. Zasadza się ono przede wszystkim we współpracy z sektorem gospodarczym, czyli panią Katarzyną Herman, artystką, designerką, autorką niezwykłego pomysłu. A dobrymi wykonawcami tego pomysłu okazały się osoby niepełnosprawne. Liczymy, że ten i inne projekty umożliwią nam utworzenie przedsiębiorstwa społecznego, w którym znajdą i pracę, i źródło dochodu. Ten budynek z przełomu XIX i XX wieku kiedyś był miejscem pracy dla około 60 osób. No niestety w wyniku różnych okoliczności stracił gospodarza. To właśnie my, Stowarzyszenie Otwarte Drzwi, próbujemy go odrestaurować. No i ponownie urządzić stanowiska pracy. Tutaj znajdą pracę ludzie bezdomni, niepełnosprawni, młodzież będzie zdobywała kwalifikacje rękodzielnicze i każde inne. Tutaj też będzie miejsce na rehabilitację społeczną, zdrowotną. To będzie też miejsce do aktywności kulturalnej i towarzyskiej. W tym budynku pracę znajdzie 100 osób, ale byśmy mogli utworzyć stanowiska dla takiej grupy, musimy jednak ten budynek wyremontować, zamontować nowe okna, nowe podłogi, urządzić na nowo instalację elektryczną, kanalizację, centralne ogrzewanie. A to kosztuje, jak wyliczyli specjaliści, około 700 tysięcy złotych.
Świetlica istnieje ponad 10 lat, cały czas się rozwija, zajmuje się dzieciakami z Pragi w wieku od 6 do 15 lat. Zajmujemy się, jak sama nazwa wskazuje, socjoterapią, arteterapią, pomocą doraźną, materialną, edukacyjną. Od roku posiada swój zespół hip-hopowy Hope4Street, czyli Nadzieja dla ulicy. Staramy się podążać po prostu za potrzebami dzieci i to one wyznaczają nowe kierunki, inspiracje działania.
Chcemy zaśpiewać specjalnie dla Was. Kawałek dla dzieci z domów dziecka, pogotowi opiekuńczych i dla dzieci bez miejsca. Zapodaje Szczawik, Ola, Kuba, Sosna i Ania.
Mamo, dziś posłuchaj, co twe dziecko szepta ci do ucha, do ucha, do ucha, do ucha. Od miłości do chytrości, złości, nienawiści i zawiści. Dzieci porzucone pragną być dziś ocalone. Czują, że nie liczą się w tym świecie. Chcą naszej miłości, wy dobrze o tym wiecie. To prawdy pościg, myślcie co chcecie.
Wszystkie dzieci chcą być kochane, chcą mieć tatę i mamę, chcą budzić się przy nich nad ranem. Dajmy dzieciom dom prawdziwy, nie sierocińca, zimną ścianę.
Dziś na mikrofonie głos, którego nic nie zagłuszy, nie utonie. Reprezentujmy dziecka głos, otwórz swe serce na miłość. Dostrzec chciej coś więcej, uśmiechaj się częściej. Ej, ej, zaniechaj przemocy nareszcie.
Wszystkie dzieci chcą być kochane, chcą mieć tatę i mamę, chcą budzić się przy nich nad ranem. Dajmy dzieciom dom prawdziwy, nie sierocińca, zimną ścianę.
Tyle dzieci jest samych w domach dziecka i na ulicach też. Samotności oddanych wylewają mnóstwo niewidzialnych łez, by zobaczyć znowu ciebie, mamo. Usłysz i posłuchaj, co twe dziecko szepta ci do ucha. Mamo, przytul mnie i wysłuchaj.